Witamy Państwa bardzo serdecznie w muzeum po raz kolejny. Dzisiaj, temat dzisiejszego wernisażu to dzieje papieru i papiernictwa. Zaszczycili nas swoją obecnością panowie z Muzeum Papiernictwa w Dusznikach, pan Jan Bałkan i pan Edward Pachytka, którzy tutaj nam i opowiedzą, i pokażą, w jaki sposób powstaje papier czerpany. Ja nie będę dużo mówił, bo tutaj mamy ekspertów, więc oni o wiele więcej wiedzą i co, naj, co, największe, co najważniejsze, o wiele więcej potrafią, jeśli chodzi o papier czerpany. Będzie też emitowany króciutki, trzynastominutowy film, ale to w trakcie już zwiedzania dotyczący właśnie Muzeum w Dusznikach. O tym pewnie więcej też pan Jan opowie. Także e, dziękuję za przybycie, dziękuję panu burmistrzowi i zapraszam do e, posłuchania i oglądania. I spróbowania potem oczywiście zaczerpnięcia własnego papieru.
Ja serdecznie też chciałbym Państwa przywitać na naszym wernisażu, otwarciu tej wystawy. Tutaj panu dyrektorowi dziękujemy za możliwość zaprezentowania tej wystawy w Krotoszynie. Wystawa, tak jak już tu zostało powiedziane, Dzieje papieru i papiernictwa, czyli historia materiału, do którego tak naprawdę w tym naszym codziennym życiu nie przywiązujemy większej uwagi. No, może są to czasami papiery wartościowe, takie, tego typu, które z większą troską traktujemy, natomiast tak naprawdę codziennie nie, tego materiału nie zauważamy, a, a należy wspomnieć, że jest to materiał bardzo ważny, istotny dla naszego życia, dla naszej kultury, tak należałoby powiedzieć. Materiał, bez którego trudno sobie wyobrazić dzisiaj życie człowieka.
Cały czas jesteśmy otoczeni różnymi produktami, wyrobami papierowymi. Na początek chciałbym tylko powiedzieć, skąd idea tej wystawy. Oczywiście my pracujemy w Muzeum Papiernictwa, czyli w instytucji, która jakby statutowo zajmuje się popularyzacją tematów związanych z zagadnieniami papierniczymi, historią, techniką wytwarzania. Idea tej wystawy pojawiła się w dwa tysiące piątym roku. To był bardzo ważny rok dla, ogólnie mówiąc, całej branży papierniczej, nie tylko dla naszego muzeum, ponieważ w dwa tysiące piątym roku cały świat obchodził okrągłą tysiąc dziewięćsetną rocznicę wynalezienia papieru, a nasze muzeum, Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju, obchodziło okrągłą czterystuletnią rocznicę wybudowania papierni w Dusznikach. Mając te dwie rocznice na uwadze, stwierdziliśmy, że dobrze by było zaprezentować taką wystawę, która nie pokazywana byłaby tylko i wyłącznie w Dusznikach, ale mogłaby ruszyć, że tak powiem, w Polskę, nadać jej charakter wystawy wędrującej, prezentować w różnych instytucjach, w różnych miastach. No i należy dodać, że od tego dwa tysiące piątego roku z powodzeniem ta wystawa prezentowana już była w wielu miejscowościach, aktualnie, aktualnie w Krotoszynie. W planach mamy aż do dwa tysiące szesnastego roku następne miejsca, miejscowości. Cieszy się ona dużym powodzeniem. Tu też nie ukrywam, bardzo dużym powodzeniem, oprócz tematyki zaprezentowanej w wystawie, cieszą się te warsztaty czerpania papieru, to szczególnie grupy szkolne, które samodzielnie mogą zaczerpnąć te arkusze, zobaczyć, jak w tych czasach, kiedy nie było maszyn, kiedy papier był ręcznie wyrabiany, te arkusze na całym świecie techniką jeszcze wywodzącą się z Azji był wyrabiany. To tak wyglądałaby krótko historia tej wystawy. Należy też wspomnieć, że nie byłoby tej wystawy, gdyby nie pomoc, jaką otrzymaliśmy ze strony sponsora, czyli firmy International Paper Kwidzyn S A, bo dzięki pomocy firmy udało nam się tę wystawę zorganizować. Udaje nam się organizować cały czas warsztaty, więc tutaj otrzymaliśmy bardzo dużą pomoc, za którą także za każdym razem dziękujemy, bo ta pomoc okazała się tutaj niezbędna. Były ubijane do otrzymania takiej gęstej zawiesiny włóknistej, którą też mamy przygotowaną już do czerpania papieru. To za moment Państwo zobaczycie, jak ta zawiesina włóknista wygląda, jak wygląda masa papiernicza, bo tak tę zawiesinę możemy nazwać. No i Tsai Lun wpadł na pomysł, żeby zanurzyć w tej masie sito, nabrać te włókna azjatyckie były wykonane z trawy, patyków bambusa powiązanych włosiem zwierzęcym. Włosi w Europie upowszechniają czynność, jaką było przygotowanie masy papierniczej. I musicie też Państwo pamiętać, że u nas w Europie przez setki lat do wyrobu papieru zużywano stare szmaty lniane.
Czyli dawniej to były młoty drewniane, które ubijały w wodzie szmatę, a poruszane to wszystko było kołem wodnym. I tu mamy odpowiedź, dlaczego w Europie pojawiły się młyny papiernicze, bo w Azji tego nie było. Tam wystarczył staw, sadzawka i mamy już warsztat papierniczy. Skonstruował pierwszą na świecie maszynę produkującą papier. Pisano o tej maszynie, że produkowała papier bez końca, czyli ta maszyna nie wytwarzała pojedynczych kartek papieru, ale całą wstęgę papierową, stąd ta nazwa papier bez końca, która później była suszona i cięta na mniejsze arkusze. Przy tak dużej produkcji papieru, jaka miała miejsce w maszynie, zaczęło brakować surowca, tych szmat lnianych. Tego było już za mało, należało znaleźć nowy surowiec, z którego można by wyprodukować papier. Zaczęły się poszukiwania i bardzo ważną rolę w tych poszukiwaniach odegrały mało przyjemne owady, jakimi są osy. Ludzie zauważyli, dotykając gniazda os, mamy to gniazdo tu na zdjęciu zaprezentowane, że gniazda os zbudowane są z czegoś, co naszą już mamy zaprezentowaną makietę papierni dusznickiej, charakterystyka, charakterystyczna, przepraszam, zabudowa yy, warsztatu produkującego papier. Mamy część murowaną, yy, która pełniła funkcje mieszkalno-produkcyjne. Na piętrach znajdowało się mieszkanie byłych niemieckich właścicieli naszej papierni. Tu w świetny w pięćdziesiątym pierwszym roku w małej wiosce pod Krakowem Prądnik Czerwony. Ta wioska już nie istnieje, już jest dzielnica Krakowa, już jest dzielnica Krakowa, nie ma też śladu po, tych, po tym młynie papierniczym. Wydane tu na ziemiach polskich od zaborami narodów pruskich, rosyjskich i jeszcze aparaty takie jak grubościomierz, czyli badanie grubości papieru, jest waga kwadrantowa i badanie gramatury papieru. Kupując papier do drukarek, na przykład komputerowych, tych naszych domowych, my zwracamy uwagę najczęściej na firmę, cenę.
Co trzeba zrobić? Każdą kartkę papieru musimy przełożyć przekładką. To jest przekładka lniana, która dobrze chłonie wodę, żeby się nam kartki nie posklejały. No. Nie, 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 odwrotnie. Tak, paluszki, paluszki, paluszki na ramce. No i zanuramy. Pod kątem, pod kątem głębiej, głębiej, żeby zanurzył jeszcze, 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 jeszcze. O dobrze. I teraz podnosimy. No już woda dawno odpłynęła.
Dobrze. I teraz tak. Niech pani to pod spodem sito trzyma, ja ramkę zabiorę. I teraz tak. Obrócić i powoli. Nie śpieszymy się. Podnieść wyżej, obrócić spokojnie. O, super. I docisnąć teraz, proszę. Mocno. Pani tak o. Proszę bardzo. Nie jest to trudne. Także y, zrobimy tak. I dociśnij ramkę do sita i głęboko. Zanurz, zanurz głębiej, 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 jeszcze, jeszcze i do góry. Tak, super. Czekamy, woda odcieka. Trzymaj pod, pod spodem sito, ja ramkę zabiorę. Dobrze. I teraz przenosimy na przykładkę. Obróć, obróć spokojnie. Obróć. Przesuń się trochę do tyłu. Tak. Właśnie, nie spadnie i dociśnij mocno. Sito do góry. Głębiej. I do góry. Uważaj na rękawki. Paluszki, paluszki. Pamiętajcie o palcach. Głęboko, głęboko.